Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. I dzisiaj mamy dzień sobotni, czyli sobotę 22 tygodnia zwykłego, rok pierwszy. Dalej czytamy sobie list do Kolosan. Okazuje się, że to życie pogańskie przed przyjęciem chrztu może być właśnie życiem nawet wrogim Panu Bogu. No bo jeśli postępuję po swojemu, nie po Bożemu, no to może się też tak zdarzyć, że rzeczywiście jestem wrogiem Boga, Jego nieprzyjacielem. Przez sposób postępowania właśnie po ziemsku, po ludzku, po światowemu. I się okazuje, że właśnie to pojednanie z Bogiem dokonuje się przez samego Pana Jezusa, przez Jego krew, kiedy ja właśnie nabywam tę nową szatę. Tak jak żeśmy wczoraj o tym mówili. Ta nowa szata, czyli przeobleczenie się w samego Pana Jezusa. I wtedy się okazuje, że jestem człowiekiem świętym, świętym, czyli oddzielonym od tego, co świeckie. Świętym, czyli takim, tak jak przedmioty poświęcone Bogu były używane tylko do kultu samego Boga, do niczego innego, do żadnego świeckiego użytku takie przedmioty nie były używane. I tak samo jest z ludźmi, którzy są poświęceni Bogu, należą tylko do Niego, no i Jemu służą, tak? I my jako chrześcijanie, no właśnie, otrzymując tę szatę Jezusową, stajemy się świętymi, czyli oddzielonymi od tego świata, od życia według prawideł tego właśnie świata. Dalej w tym liście do Kolosan pojawia się ten kolejny problem, czyli Paweł napomina adresatów, żeby nie chwiali się w wierze i w nadziei właściwej dla Ewangelii. Nie, że chwianie się jest właściwe Ewangelii, tylko żeby oni się nie chwiali w wierze i w nadziei. Więc prawdopodobnie gdzieś tam od prawdziwej wiary odchodzili. Być może mieszali ją z jakimiś właśnie tymi pogańskimi kultami, czy z jakąś apokaliptyką. I stąd mamy właśnie te błędy w wierze. Także święty Paweł wyznacza tutaj konkretny kurs tej świętości, tej pobożności, no i prawdziwej wiary. I okej, tutaj sam Paweł o sobie pisze, że stał się sługą tej właśnie Ewangelii, którą im w tym momencie wyjaśnia. I drugie czytanie Skończyliśmy ten fragment, gdzie Jezus powołał pierwszych uczniów, gdzie dokonywały się uzdrowienia. No i mamy kolejną sekcję i tym razem mamy ten fragment, w którym Jezus mówi o tym, że jest Panem Szabatu. <clears throat> I jak to zwykle w konfrontacji czy w rozmowach z faryzeuszami bywa, faryzeusze patrzą na prawo literalnie, właśnie w oderwaniu od samej osoby Bożej i patrzą na te przykazania w taki sposób, że no, odkąd dokąd jest to przykazanie i w jakich sytuacjach ja już popełniam grzech. W zupełnym oderwaniu od Bożej osoby. A Jezus jak zwykle przypomina, że tu jest najważniejsza osoba tego, który dał te prawa, czyli ustawodawcy, samego Pana Boga. I jak zwykle się okazuje, że to prawo Boże, które mi Bóg daje, to jest dla mojego dobra, żeby mi było dobrze. No bo czym jest to prawo szabatu i tego odpoczynku szabatowego? Ano to jest moment, kiedy ja mogę rozważać te wszystkie wielkie dzieła, których Pan Bóg dokonał w moim życiu i w ogóle w całym wszechświecie. I to jest moment zatrzymania się i w sumie przypomnienia też tego faktu, że jestem człowiekiem wolnym. Dzięki niemu. Dzięki temu, że on ustanowił mi ten dzień. No i ja mogę teraz rozmyślać o nim i się cieszyć tą wolnością. Także zawsze, jeśli myślimy o prawie Bożym, to w odniesieniu do Pana Boga, który pragnie mojego dobra. No tak naprawdę całe to prawo no właśnie sprowadza się do tego, żeby mi żyło się dobrze z sobą samym, z drugim człowiekiem, no i z samym Panem Bogiem. No i okej. Czyli Jezus okazuje się również Panem Szabatu na takiej zasadzie, że On ustanawia prawa i daje nam nowe tłumaczenie tego prawa. Również to akurat w Ewangelii Mateusza mieliśmy w kazaniu na górze chociażby. Ustawodawca, który nam nadaje prawo, któremu sam nie podlega. No okej. No to wszystkiego Wam Bożego na dzisiaj, kochani. I na razie. Pa, pa.